Dzień dobry, dzień dobry. Witam na kanale Wykreuj Swoje Życie. Ja jestem Ola i wraz z Basią prowadzę ten kanał i na tym kanale mówimy Wam o manifestacji i chcemy Wam uświadomić, że to Wasze myśli kreują Waszą rzeczywistość. A dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć kilka słów takich motywujących bardziej i chcę Wam uświadomić, że manifestacja jest prosta. To nie jest naprawdę skomplikowany proces. Ale zanim przejdę do tematu, zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, poniżej możecie kliknąć, oraz do lajkowania. Bardzo dziękujemy. Zapraszamy również na naszą stronę w w w kropka wykreuj swoje życie kropka p l bez polskich znaków. Na naszej stronie możecie znaleźć kilka ciekawych filmów płatnych, medytacje, filmy programujące podświadomość, tak zwane mind movie oraz kursy można u nas zamówić na stronie. Zapraszamy. Dzisiaj chciałabym Was przekonać, że manifestacja to naprawdę nie jest skomplikowany proces. Ale z tego, co zauważamy, niestety my mamy tendencję do komplikowania tego sobie. Oczywiście to jest zrozumiałe, tak? Ponieważ od dziecka programowano nam różne ograniczające przekonania, wmawiano nam, że nic od nas nie zależy, że życie nie jest proste, życie to nie jest bajka, że musimy liczyć na szczęście, że nic od nas nie zależy, tak? Tak naprawdę, że jesteśmy zależni od jakichś zewnętrznych bogów, tego, co ludzie powiedzą, od ludzi, od y, różnych sytuacji, tak? Generalnie nic nie zależy od nas, tylko mamy liczyć na szczęście. I to nam się zakorzeniło i wydaje nam się teraz, kiedy się nawet dowiadujemy o tej manifestacji, że ona jest mega skomplikowana, tak? I musimy nie wiadomo co zrobić, żeby otrzymać swoje pragnienia. Jeszcze troszeczkę komplikacji dołożyło nam prawo przyciągania, w którym było trochę nieścisłości. Nie zgadzamy się z niektórymi teoriami prawa przyciągania, ponieważ na przykład my nie musimy być cały czas szczęśliwi, żeby coś dostać, nie musimy mieć wysoki, wysokich wibracji, my nic tutaj nie przyciągamy tak naprawdę do siebie, tak? Jeśli oglądacie nasz kanał, to Wy już wiecie, że to jest prawo naturalne, tak? Manifestujemy wszyscy od dziecka. Nawet jeśli nie chcemy, to my nie mamy na to wpływu. I tak nieświadomie manifestujemy wszystko. Więc teraz, jeśli już wiemy, jeśli trafiliście na nasz kanał, to znaczy, że już dowiedzieliście się, jesteście świadomi tego, że możecie manifestować to, czego chcecie, tak? Czyli manifestować świadomie. Do tej pory robiliście to nieświadomie.
I teraz, kiedy dowiadujemy się o tym, wydaje nam się, że to jest tak niesamowicie skomplikowane, że, że po prostu cały czas szukamy, szukamy, szukamy. I my z Basią również robiłyśmy to samo, tak? Szukałyśmy, cały czas szukałyśmy, ponieważ do nas tak naprawdę nie dociera, że to może być tak naprawdę proste, słuchajcie. To nasza wyobraźnia kreuje wszystko w naszym życiu i wystarczy skupić się na tym, żeby tworzyć ten obraz w swojej wyobraźni, czyli na sobie. A my cały czas szukamy, zmieniamy, kombinujemy za bardzo, a to jest niepotrzebne. Tracicie w tym momencie tylko czas. To jest strata czasu, strata waszej energii, tak? Waszych nerwów, a przede wszystkim tracicie w tym momencie wiarę w prawo i wiarę w siebie. Ja w poprzednim filmie e, zachęcałam Was do tego, żeby zaufać sobie. I to jest pierwszy krok, żeby zaufać sobie, pracować nad tą koncepcją siebie. Koncepcja siebie, dla przypomnienia, jest to zbiór wszystkich przekonań, jakie mamy na temat siebie, na temat świata. Taki nasz, po prostu taka nasza biblioteczka, w której mamy wszystko pozapisywane. I teraz, jeśli mamy tam zapisane, że jesteśmy ofiarami losu, to tak będzie. Ale chodzi o to, żeby zmienić tą koncepcję siebie i uwierzyć w swoją moc. Ja Was tu nie chcę przekonywać na siłę, że musicie wierzyć, że to działa, ale jeśli chcecie, jeśli chcecie otrzymać swoje pragnienie, zaufajcie w prawo. Zaufajcie w to, że to działa. Po co szukacie cały czas potwierdzenia, czy to działa? Nie lepiej skupić się na sobie i testować. Jeśli nie wierzysz, testuj. Testuj, a nie płacz, nie rozglądaj się, nie szukaj miliona nowych rozwiązań, ponieważ ich nie ma. Jedynym rozwiązaniem jest skupienie na tym, czego chcesz. Maksymalnie zasilaj swój umysł pozytywnymi afirmacjami, pozytywnymi stwierdzeniami. To jest naprawdę takie proste. Nie mów sobie, że to jest trudne, nie powtarzaj sobie, ja nie potrafię. Każdy to potrafi. Może i to jest proces, może i to jest trening, ale nie warto, nie warto pilnować tych myśli, przestać powtarzać te negatywne stwierdzenia, nie uda mi się, nie potrafię, wszystko jest do dupy. Po co to sobie robimy? Po co to sobie komplikujemy? Po co szukamy cały czas, jak wszystko mamy na wyciągnięcie ręki? Cały czas no, nowości, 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 nowości. Nie ma tutaj nowości, nie ma nowych technik. Jedynym rozwiązaniem jest skupienie na sobie, na tym, aby mieć swoje pragnienie w głowie. Tylko.
Możesz stosować afirmacje, wizualizacje, pisanie, tak? Medytować, słuchać subliminali, słuchać swoich afirmacji nagranych, czy naszych jakichś afirmacji lub z innego kanału. Tak, to wszystko programuje Twój mózg, ale po co ciągle kombinujesz? Po co ciągle szukasz czegoś nowego? Po co, po co, po co, po co? Skup się chociaż miesiąc na tym samym. Nie szukaj, nie czekaj, powtarzaj, powtarzaj, powtarzaj. Po prostu powtarzaj. Ja to mam, ja to mam, ja to mam, ja to mam, ja to mam. Przychodzi głupia myśl, że czegoś nie możesz mieć. Nieprawda, ja to mam, ja to mam. To jest wszystko. Koniec. Powiesz, tak tobie jest łatwo. Nie było mi łatwo na początku, Basi też nie było łatwo na początku. Tak jak mówię, to jest trening. Trening swojej uważności. Pilnuj cały czas tych myśli. Zdyscyplinuj siebie. Powtarzaj te afirmacje. Nie chce ci się? A chcesz nowego życia? Chcesz lepszego życia? Zapytaj siebie, chcę czy nie chcę? Słuchajcie, ja po prostu, my po prostu chcemy Wam pomóc. Ale jeśli będziecie się upierać przy tym, ja nie mogę, ten może, ja nie mogę, to jest trudne, nie wychodzi mi to, nie chce mi się afirmować, nie chce mi się wizualizować, mam to gdzieś, dlaczego tego nie dostaję? Właśnie dlatego. Nie musisz afirmować cały dzień. Nie musisz. Możesz zrobić sesję dwa, trzy razy po dziesięć minut. Nie musisz mieć dwadzieścia afirmacji, wystarczą trzy, cztery. Ja mam teraz trzy. I cały czas powtarzam je w głowie. Idę do łazienki, jadę autem, e, idę na spacer, cokolwiek, cokolwiek. Powtarzam afirmację w głowie. Ja to mam, ja to mam, ja to mam. Jak Katarynka, ja to mam, ja to mam, ja to mam, ja to mam, ja to mam. I to jest najszybszy sposób. Nie potrafisz wizualizować, afirmuj. Nie lubisz afirmować, wizualizuj. Lubisz pisać, pisz, ale rób to. Rób to konsekwentnie. Może być rano i wieczorem, kiedy masz czas, jesteś zajętą osobą, okej, ale idziesz do sklepu, tak? Jedziesz tu, jedziesz, nie wiem, po dzieci do szkoły, gdziekolwiek, afirmuj. Powtarzaj sobie, ja to mam. Nie musisz nawet afirmować, wystarczą wewnętrzne rozmowy. Powtarzaj, mów do siebie, rozmawiaj z koleżanką w głowie, ale pozytywnie. Skup się na pozytywach. Ja Was o to dzisiaj proszę. Dzisiaj to była taka niedzielna motywacja, słuchajcie, e, dlatego że bardzo dużo osób cały czas powtarza. Ja nie mogę, nie dam rady, Ola, nie dam rady. Dasz radę, dasz radę, masz tę moc. To nie tylko my z Basią mamy tą moc, czy inni trenerzy, tak?
Masz tą moc, masz ją w sobie. Nie pytaj, czy to działa. Nie mów sobie, ja nie potrafię. Co za problem odwrócić to wszystko. To naprawdę nie jest wielki wysiłek zacząć myśleć pozytywnie i pilnować tych myśli. To nie jest wielki problem, zamiast myśleć, ja nic nie mam, mnie się nic nie udaje, może ci jest do dupy, mówić sobie na odwrót, mimo że na początku w to nie wierzysz. Po prostu zaufaj sobie i powtarzaj sobie pozytywne stwierdzenia zamiast negatywnych. I zobaczycie, że wszystko się zmieni. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że to moje, ta moja dzisiejsza motywacja Wam pomoże. Także czekam na sukcesy, czekamy z Basią na sukcesy i do zobaczenia. Pozdrawiam.